Hejka, z tej strony Alessandra Lavanest. Dzisiaj będzie taki vlog ze stajni. To jest moja stajnia, nazywa się The Grand Paris Academy. Jest właśnie taką małą stajnią, nie taką największą na świecie, ale jest taką średnią stajnią, jest około 20 ileś koni. Prowadzę tutaj zajęcia, a tamten konik za mną to jest właśnie Aquadiamond. Mam 3 latka, pracujemy właśnie z nim zawsze pod siodłem, z ziemi, różne jakieś takie rzeczy robimy z nim, więc bez względnego przedłużania zapraszam Was na odcineczek. Wypuściłam właśnie tutaj na halę Aquadiamonda i poleciał, posunął. Wzięłam też drona, więc nagrywałam, jak biegał sobie wokół hali i skakał przez przeszkody nawet. Nie spodziewałam się tego po jego właśnie wielkości i po jego rasie. Nie spodziewałam się, że będzie skakać. Skakał, był bardzo odważny według mnie. No bo tak bardzo żywo poszedł na te przeszkody wszystkie. Żwawo bardzo. I zasługuje na wynagrodzenie, nagrody jakieś, bo po prostu super mu szło. Też dziewczyny go poganiały swoimi kluskami. No. Nie zapomnijcie zostawić subika i łapkę w górę, jeśli chcecie więcej takich części. A ja dziękuję Wam za oglądanie. No to bajo.